Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Konferencja prasowa Prime Show M M A. Tydzień przed galą jest ze mną kto?
Nikt inny jak lupa, nie?
Lupa! Lupa, Lupa!
Siema, siema.
Cześć Lupa, powiedz mi, kiedy dowiedziałeś się o tym, że walczysz?
A jak zwykle, kurwa, na trzy tygodnie przed.
I co z tym, jak się zachowałeś? Jak, jaka była twoja reakcja?
Yy, że biorę, no ja walk nie odmawiam i mówię, no biorę, nie?
Mhm. A od razu wiedziałeś, znałeś przeciwnika?
Yy, tak, no bo wiedziałem, że, że nie ma przeciwnika dla Mateusza, wiedziałem, że nie ma przeciwnika dla Tyburskiego. No jak dostałem telefon, była prosty, był prosty przekaz. Ten, tak czy nie? Ja mówię tak, no. No i, i się bijemy.
A powiedz mi, e, jesteś cały czas w treningu?
Nie. <laughs> To znaczy teraz trenuję, tak, teraz jestem w treningu, ale jestem w treningu e, takim mocniejszym, gdzie naprawdę zacząłem się przygotowywać. E, to będzie ze trzy tygodnie, mo, teraz będzie czwarty tydzień szedł, a, czyli w, w sumie luty cały, nie? Znaczy cały, połowa lutego, połowa stycznia, a od początku roku, bodajże tam z dwa czy trzy tygodnie, poszedłem sobie, tak ze dwa, trzy razy w tygodniu trenowałem, bo nie trenowałem długi okres od czasu walki z Arabem. I po nowym roku stwierdziłem, znaczy na koniec ro, y, roku stwierdziłem, że od początku roku y, zacznę się ruszać, coś tam y, pochodzę sobie na matę, żeby się wdrążyć z powrotem. I akurat wyszło tak, że, że, że jest ta walka. Y, Trzy, trzy tygodnie przed się dowiedziałem, więc zacząłem zapierdalać i to nie jest długi okres, no bo to nie jest długi okres przygotowań, ale ja znam siebie, znam swoje ciało, wiem, że no...
Mhm. Wszyscy cię znają i kibicują ci bardzo mocno. E, walczyłeś z Arabem. Paweł Tyburski też walczył z Arabem. Jednak ty mówisz, że mm, twoja walka z Arabem jednak była lepsza.
Tak, tak mi się wydaje, że moja walka z Arabem była lepsza, bo e, przy walce Pawła z Arabem ta walka była jednostronna. Gdzieś tam Paweł chyba w pierwszej rundzie wyprowadził jakieś tam ciosy, no ale ogólnie ta, ta walka była e, jednostronna, tam Arab cały czas naciskał, obalał, a u mnie w pierwszej rundzie wyglądało to zupełnie inaczej, w drugiej już na Araba, no i trzecią Arab już całkiem, yy, że tak powiem, zdeklasował, no.
Jaką lekcję wyciągnąłeś po walce z Arabem?
Lekcję, jaką wyciągnąłem. Znaczy mnie ogólnie boli to, że yy, ja byłem przygotowany, yy, głowa mi nie zagrała, bo yy, my byliśmy przekonani, że Arab będzie wchodził w nogi, że będzie mnie obalał. Ja byłem naprawdę przygotowany na to. Yy, z chłopakami na treningach yy, robiliśmy wejścia w nogi, dochodzili do mnie, każdy po kolei pięć dziesięć sekund nacisku, żeby, żeby mnie obalić. I tak miałem przykładowo, wiesz, ja byłem w środku pięciu chłopów nawet, wiesz, dookoła i każdy na pełnej, wiesz, w nogi mi wchodził i nikt mnie nie potrafił, yy, wiesz, obalić. A <clears throat> A Arab obalił.
Arab obalił.
Tylko, wiesz, to był mój błąd, że ja w ogóle tych bioder nie odrzucałem. Dwa, już też później na zmęczeniu w tej, tej trzeciej rundzie, na prostych nogach, już byle, wiesz, koń do przodu, żeby pójść. A on to wykorzystał, obalił mnie i no i szacun dla niego, no.
E, A Paweł Tyburski mm, będzie również przygotowany na pewno na walkę, będzie przygotowany na parter i będzie przygotowany na stójkę. E, Jest w treningu, miał ciężki czas e, w swoim życiu, ale wydaje mi się, że on jest kocur, że jest charakterny.
On jest, tak, on ma charakter do walki, ja mu totalnie nie ujmuję. Ja wiem, że... Przepraszam. Ja wiem, że, że, że on jest mocny, że jest przygotowany, ale ja uważam, że jednak dam sobie radę.
Dasz radę. Obóz przygotowawczy był?
Był, był naprawdę mocny, za przeproszeniem leciały też już kurwy i w ogóle pierdolę ten obóz, że zapierdalaj, mówi nie ma, nie. Także na pewno mi wyjdzie na dobre to. Było ciężko, bo naprawdę było ciężko, ale ja wierzę w to, że, że, że po prostu wyjdzie ten obóz na dobre, no.
Mhm. Em, powiedz mi mm, wcześniej mm, Fame M M A dostałeś zgodę na walkę poza?
A ja nie potrzebuję żadnych zgód, bo ja jestem wolnym strzelcem i no.
Mm, a może być, może być jakaś spina?
Ja nie... Yy, nie, że spina, tam nie ma spiny, bo, no bo tam nie ma jakiejś takiej nie wiadomo wielkiej spiny, tylko po prostu ja, już było wcześniej mówione, ja miałem się bić z Pawła bratem, z Piotrkiem, była moja, była dogadywana moja walka na marzec, na trzynastkę z Piotrkiem i było wszystko dogadane, jutro ci wyślemy kontrakt, już na pewno wszystko będzie, a wyszło zupełnie inaczej i to mnie najbardziej wkurwia i to mnie w środku boli, że e, nie szanują ludzi, a to pod względem takim, to nie chodzi o to, że, że ja mówię, że ja chcę walki i, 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 no i że chcę te walki, tylko po prostu jeżeli, e, jeżeli umawiamy się do czegoś, to po prostu powiedzmy, szanujmy się pod względem takim, że albo lupa się bijesz, kurwa, albo się nie bijesz, a nie zwlekanie, nie odbieranie telefonów, e, przeciąganie.
Umawiamy się.
Dla mnie to jest brak szacunku.
E, Walka już e, w sobotę. Zostało tak naprawdę tydzień.
Tydzień. No, sześć dni zostało.
Powiedz mi, e, jest stres? Denerwujesz się?
Eee, nie. Ja ci powiem, ja bardziej stresuję się e, inaczej, no na, na wywiadach już mam spokój, już jestem taki, wiesz, już mam ten luz w sobie. E, trochę się stresuję, jak są te konferencje, te face to face'y, e, zawsze tam tego stresu jest. No ale ogólnie jak już wchodzę do klatki, to przy samym wejściu mam trochę stresu, ale przy samej walce to już się w ogóle nie stresuję. Się czuję jak woda, woda, kurczę, ryba w wodzie. <laughs> Woda w rybie chciałem powiedzieć.
Woda w rybie też jest na pewno, jak się jej napije.
Nie. Ryba w wodzie.
E, patrząc e, Pawłowi podczas face to face w oczy, co widziałeś?
Strach.
Pawła?
Tak.
Mhm. Boi się ciebie.
Eee, czy się boi? Na pewno mnie nie lekceważy. Powiedział, że się nie boi, bo powiedział, że jedyne czego się boi to Boga. Eee, także mów, twierdzi, że się nie boi, ale nie widziałem tej iskry takiej u niego, wiesz, tej, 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 tej pewności siebie takiej.
Mhm.
Hmm.
E, ja życzę ci powodzenia w walce, no przede wszystkim, e, żeby no, wygrana była mm, po twojej stronie, chociaż Pawła bardzo lubię i mu też kibicuję.
Ja też Pawła bardzo lubię, tu jest, wiesz, tu jest, tu jest, żeby, nie, żeby niech wygra lepszy, żeby nie obrażać tych prawdziwych sportowców z krwi i kości, tu będzie prawie, że taka już sportowa walka i na pewno wiele ludzi będzie chciało tą walkę zobaczyć, bo już od dawna, dawna zestawiali mnie razem z Tyburskim, niekoniecznie z Pawłem, ale też z Pawłem, jak i również z Piotrkiem, także będzie w końcu walka Lupa Tyburski, także kurwa zapraszam.
Niech wygra lepszy. Jest moc, czytasz komentarze?
Yy, czytam. Czy się przejmuję? Yy, nie.
Ale ja nie widziałam złych komentarzy, ja widziałam zachwycenie właśnie, zachwyt u ludzi, którzy uważają, że to będzie świetna sportowa walka w waszym wykonaniu.
Czy świetna sportowa, to bym się kłócił, ale na pewno ala sportowa.
Ale to będzie na pewno dobra walka.
Na pewno będzie dobra walka.
Już dziewiętnastego lutego w Łodzi.
Zapraszamy, Atlas Arena, Lupa Tyburski, konkretne zestawienie. No.
A my o remoncie pogadamy, jak światła zgasną. <laughs> Dziękujemy serdecznie i jest, bądźcie z nami dziewiętnastego lutego.